Cześć, zapraszam Was na nowy program Dwa Fotele. Będziemy się w nim spotykać z ciekawymi osobami. Opowiedzą nas o swoich zainteresowaniach, pasjach, o swojej pracy. Dzisiejszym gościem jest nasza nowa pani dyrektor, pani Anna Moskalewicz-Dudek. To może zacznijmy od pierwszego pytania. Czy pracowała już pani kiedyś w innej szkole?
Dzień dobry przede wszystkim, witam wszystkich serdecznie.
Dzień dobry.
Tak, od 15 lat, przez 15 lat pracowałam w szkole z oddziałami integracyjnymi i tam pracowałam na stanowisku nauczyciela wspomagającego.
Aha, dobrze. Czy pani praca jest stresująca jako nauczyciel? Taki...
Tak, jest bardzo stresująca, dlatego że nauczyciele dają z siebie wszystko, co mogą, bardzo się przejmują wszystkimi uczniami, swoimi podopiecznymi. Chcieliby, żeby mieli jak najlepsze wyniki w nauce, żeby ich praca przynosiła efekty. Co za tym idzie, no to jest stres oczywiście związany, żeby po prostu wypaść jak najlepiej.
Czy lubi pani swoją pracę?
Tak, bardzo.
Czy wydaje się pani, że ma pani czasem za dużo obowiązków jako dyrektor?
Jako dyrektor to jeszcze do końca się tak nie przekonałam, ponieważ ile 4 miesiące dopiero jestem tym dyrektorem w szkole. Na pewno jest więcej obowiązków niż myślałam.
Czy mogłaby nam pani opowiedzieć, co należy do pani obowiązków jako dyrektor?
Jako dyrektor dowiaduję się codziennie czegoś nowego. <laughs> Jest oczywiście dbanie o to, aby wszyscy uczniowie mieli zapewnione bezpieczeństwo w szkole i to jest takie najważniejsze, żeby wszystko przebiegało zgodnie z programami nauczania. Mnóstwo, mnóstwo i jeszcze raz mnóstwo pracy papierkowej, <laughs> czyli chyba to, co jest najmniej przyjemne w pracy w ogóle nauczyciela, bo jednak nauczyciele lubią bezpośredni kontakt z uczniami. Natomiast na stanowisku dyrektora jest mniej tego kontaktu z uczniami, a więcej takiej pracy biurowej.
Co sądzi pani o poziomie naszej nauki w naszej szkole?
Generalnie jak przyszłam do szkoły, zostałam bardzo pozytywnie zaskoczona. Zostałam bardzo mile przyjęta przez wszystkich, przez uczniów, przez rodziców, przez nauczycieli. I co za tym idzie, też zaczęłam od samego początku patrzeć na wszystko bardzo pozytywnie, tym bardziej, że no, widzę, że uczniowie się też starają, mają bardzo dobre wyniki w nauce, szkoła reprezentuje bardzo dobry poziom.
Więc jestem pełna nadziei, że będzie tak cały czas, a może jeszcze lepiej.
Co sprawiło, że Pani została dyrektorem akurat naszej szkoły?
Urząd Miasta ogłasza konkursy na dyrektorów szkół i rzeczywiście w tym roku był konkurs ogłoszony w szkole podstawowej numer 26, do której się zgłosiłam. Złożyłam wszystkie niezbędne dokumenty w konkursie. Przeszłam ten konkurs pozytywnie i zostałam, że tak powiem, mianowana na dyrektora tej szkoły.
Stresowała się Pani przyjściem do naszej szkoły?
Trochę tak, bo zazwyczaj tak jest w życiu, że jeżeli czegoś nie znamy, czegoś nie wiemy, to budzi to w nas jakieś emocje takie trochę właśnie stresu, lęk. Wiadomo, że zawsze to jest, więc przed czymś nieznanym zawsze jesteśmy trochę zaniepokojeni i oczywiście też byłam, ale to też były takie emocje, które mnie napędzały, bo już chciałam przyjść, już chciałam zobaczyć tą szkołę, już chciałam Was poznać.
Co najbardziej podoba się Pani w naszej szkole?
No wszystko. <laughs> Podoba mi się to, że no generalnie uczniowie na przerwach nie biegają, no może co po niektórzy. W mojej poprzedniej szkole to były bardzo szerokie korytarze i tam rzeczywiście można było przeróżne rzeczy robić niekoniecznie dozwolone. Natomiast tutaj troszeczkę budynek wymaga tego, że no nie możecie biegać, a więc jesteście troszeczkę spokojniejsi. Bardzo mi się podoba to, że nie można używać tych telefonów, bo wtedy możemy rozmawiać ze sobą nawzajem, tak? Więc takie są najważniejsze moje spostrzeżenia w ogóle, jak przyszłam tutaj. Bardzo mi się to spodobało. Generalnie wszyscy są uśmiechnięci, przyjaźnie nastawieni, także bardzo mi się to podoba.
Dobrze, to może zostawmy już ten temat szkoły i porozmawiajmy o innym temacie. Jakie są Pani zainteresowania?
To moje takie najważniejsze zainteresowania i coś, co pochłaniało do tej pory znaczną część mojego życia, to był niewątpliwie sport.
Lubi Pani pracę z dziećmi?
Bardzo lubię, bardzo lubię, dlatego wszystko robiłam, żeby zostać nauczycielem, bo najpierw skończyłam studia medyczne, Collegium Medicum, ale to była troszeczkę inna praca, bo to była praca z pacjentem, a ja właśnie bardzo chciałam pracować z dziećmi, z młodzieżą i oczywiście skończyłam drugie studia, które mi to umożliwiły.
Lubi Pani czytać książki?
Lubię czytać książki, bardzo lubię czytać książki i strasznie ubolewam nad tym, że mam bardzo, bardzo mało czasu. <laughs>
A jakie książki Pani najbardziej lubi czytać?
No teraz jestem w trakcie czytania książki pani Agnieszki Nietresty-Zatoń, Stara wariatka.
I to już jest trzecia pozycja wydana przez tą panią i troszeczkę o takim życiu codziennym, troszeczkę o relacjach międzyludzkich. Gdzieś tam można się dopatrzyć relacji nauczyciel-uczeń, więc na tym etapie na razie jestem, usiłuję znaleźć czas, żeby skończyć tą pozycję książkową.
A jaka jest Pani ulubiona książka?
Myślę, że nie mam tak ulubionych. Generalnie jak ktoś mi poleci, bądź sama gdzieś znajdę coś, co mnie zaciekawi w danej pozycji, no to sięgam po nią i po prostu czytam.
Dobrze się Pani uczyła, jak chodziła Pani do szkoły?
Tak, nie byłam wybitnym, że tak powiem, jakimś tam mózgiem, uczniem, nie wiadomo, z samymi piątkami i szóstkami, bo jeszcze jak zaczynałam się uczyć, to nie było szóstek ani jedynek. <laughs> Ale się dobrze uczyłam, nigdy nie miałam problemu. Były też świadectwa z biało-czerwonym paskiem, także nie miałam problemu z nauką.
Jaki przedmiot szkolny był Pani ulubionym przedmiotem?
Język francuski i matematyka.
Dobrze. Właśnie słyszeliśmy, że była Pani sportowcem. Mogłaby nam Pani wytłumaczyć, na czym polegał ten sport, co Pani trenowała?
Jako dziecko zaczęłam trenować judo <clears throat> i przez wiele, wiele lat zajmowałam się tylko tą dyscypliną sportową. Najpierw byłam tylko i wyłącznie zawodniczką, później zaczęłam się dokształcać jako trener i prowadziłam swoje grupy jako trener. Równocześnie jako trener też byłam sędzią na zawodach. Później troszeczkę zmieniłam zainteresowania na dyscyplinę, jakim jest brazylijskie jiu-jitsu. I w zasadzie tym się zajmuję do dnia dzisiejszego. Może już mniej jestem trenerem, bo nie mam już na to czasu, ale sama staram się trenować już bardziej dla zdrowia, żeby go zachować i no i troszeczkę więcej działam organizacyjnie w tej kwestii.
Czyli Pani ma nadal kontakt z tym sportem?
Tak, cały czas mam kontakt ze sportem, cały czas, tak jak mówię, organizacyjnie tutaj się udzielam. Jestem wiceprezesem w Polskim Związku Jiu-Jitsu, także dbam o naszych kadrowiczów, żeby też mieli jak najlepsze wyniki, startując na zawodach głównie międzynarodowych, ale oczywiście też na zawodach centralnych staram się im przyglądać, jak poczynają, że tak powiem, z swoimi możliwościami, jak się rozwijają. O, tak bym to powiedziała.
Czy wyobraża sobie Pani teraz życie bez sportu?
Nie. Nie i mimo, że wiąże się to również z jakimiś dolegliwościami, bo wiadomo, że w sporcie bardzo często są różne kontuzje, to gdybym jeszcze raz miała wybrać moją drogę życiową, na pewno bym wybrała, żeby to był sport.
Dziękujemy Pani dyrektor za udzielenie nam wywiadu.
Dziękuję również.
Naszym następnym gościem będzie pan Mateusz Wrona.